A to pan dobiera, kto może wchodzić, a kto nie?
Prosiłbym, żebyście państwo się przesuwali.
Nie.
Nie należę do żadnej organizacji, jestem wolnym obywatelem tego kraju i nie chcecie wpuścić na spotkanie z Andrzejem Dudą?
Proszę mnie nie pchać! O, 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 to ten pan!
Policja!
Wejść na otwarte spotkanie z prezydentem.
Chcemy prezydentowi podziękować.
Pan się nie pcha na mnie, dobrze? Proszę pani, jestem dziennikarzem, chciałem wejść na spotkanie z prezydentem.
Tak, może pani przekaże od nas.
Jeszcze mnie pogryzie, przepuszczę. Pani nie gryzie! A, zachowuje się pan niekulturalnie jako policjant. Wepchnął się pan przede mnie.
Radny Nowak panu wydaje polecenia?
Ale dlaczego pan mi wbija łokieć?
Partia
Środkowego palca!
O, no. Policja wypchnęła nas z kolejki.
Mędy do Pruszkowa przyjechały!
Komuchy wyzdychają. Prawda górą, wyzdychacie wszyscy po kolei.
Dziecko, Dziecko mądrzejsze od ojca.
Zaraza i obraza. Ile ci zapłacili ty? Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę! Raz młotem, czerwoną. Wypadł sobie, po co żeś tu przyjechał? Po całej Polsce jeździsz ty. W Sopocie też byłeś? Kto wyzywał prezydenta?
Był, bo ja go widziałem.
Byłeś? Byłeś ty nad morzem? Powinni was zepchnąć tam wtedy do zatoki, rozumiesz? Do zatoki was zepchnąć.
W Sopocie?
Potopić was wtedy. Ja, tam ja jeszcze ci parę groszy dam, tylko na bilet powrotny ty. Pokażę ci jeszcze drogę. Da ci? Da ci na wypadek.
pięćset plus te pieniądze? O, policję rzucają. Policję, o. Nic nie reagujecie? To jest naruszenie prawa.
Nie krzyczy, ja na pana nie krzyczę, pan nie krzyczy.
Ale pan widzi tylko mnie.
Bo stoi pan blisko mnie.
Przyjechali! Nie wyjadą! Przyjechali! Nie wyjadą! Przyjechali! Nie wyjadą!
O, o, o.
Nie spisali.
Standardy nam się poprawiają, już teraz mamy dzisiaj trzech na, na jedną osobę policjantów. Ostatnio było dwóch.
To było za komunę, też by was tak spałowali, że...
Postronnej osoby o tym, że zakłóciliście Państwo e, porządek swoim krzykiem i hałasem, to jest popełniliście wykroczenie z artykułu pięćdziesiątego pierwszego paragraf pierwszy kodeksu wykroczeń. W związku z powyższym będą nałożone na Państwa mandaty karne kredytowane. W przypadku odmowy będzie skierowany wniosek o ukaranie do sądu wojewódzkiego.
Pan powie, bo to będzie w telewizji. No.
Proszę bardzo, swoje powiedziałem.
A czy pan spisał tego pana, który w was wrzucał, wrzucał pieniędzmi?
We mnie nikt nie rzucał.
We mnie
Rzucał, bo pan dostał.
Mamy to
Ten pan został uderzony, ten pan policjant został uderzony. Nie spisał pan tam.
To mi się podoba właśnie. Spisać ich wszystkich.
I spałować. I pałować. No ale pan w Mińsku mnie legitymował.
Tam gdzie panowie, tam i
Ja taką prośbę mam do pana, uprzejmą, żeby pan mi okazał legitymację służbową policjanta. Wyra wyraziłem prośbę, gdyż chcę sprawdzić, czy ma pan ważną legitymację służbową policjanta. Czy może mi pan okazać legitymację służbową policjanta, gdyż chcę spisać z tej legitymacji informacje. Nie te, które mi pan podaje. Chcę spisać legitymację. Mam prawo spisania legitymacji służbowej policjanta, dlatego mówię całą nazwę.
Panie Adamie, wiadomo to co zawsze. Mandat.
Odmawiam oczywiście. Nie to co zawsze, w Mińsku nie było mandatu. Tylko żeście legitymowali. Nie wiem, dlaczego tu jest inaczej.
To nie są moje decyzje, proszę pana. Ja
Na jakiej podstawie pan stwierdził, że krzyczałem?
Wracając, czyli mandat nie, pan pouczenie.
Mhm. To co, jak z tą legitymacją służbową policjanta? Okaże pan czy nie okaże? Ale na moją prośbę powinien pan okazać. Tam mówi artykuł sześćdziesiąty pierwszy ustawy o policji mówi o tym, że na prośbę umundurowany policjant okazuje legitymację, żeby e, osoba, wobec której przeprowadza się czynności, mogła spisać sobie dane z legitymacji, a nie z tego, co pan podaje mi. Pan się wykaże przyzwoitością. Ja nie nagram tego, pan zobaczy.
Dobrze, proszę pana, proponuję panu mandat karny w wysokości trzystu złotych. Pan, Odmawia pan, tak?
Odmawiam, odmawiam. Oczywiście, że odmawiam.
Dobrze. Czyli
A dlaczego pan mi proponuje mandat? Co, jest, co ja naruszyłem, że mi pan taki na mandat?
Z artykułem pięćdziesiątym pierwszym paragraf pierwszy.
Gdzie pan widział, że ja zakłócałem? Jestem dziennikarzem, wykonywałem tutaj czynności dziennikarskie.
Dobrze, dobrze, nie przyjmuje pan, tak?
Oczywiście, że nie przyjmuję.
Dobrze, rozumiem.
Jest to niesłusznie postawiony zarzut. A ile pan zaproponował temu panu, który brzydko mówił? Temu panu, który wszedł tam z dzieckiem i brzydko mówił.
Jak chcecie, generujcie.
Ile pan zaproponował?
Nie wiem, któremu.
A propos Pruszkowa, to panu powiem, osiemnaście lat temu w Pruszkowie tutaj zaginął mój kolega. Szkoda, że go nie mogliście do tej pory znaleźć. osiemnaście lat temu. Rodzice nie żyją, nie ma człowieka, nie ma ciała, nie znaleźliście. Za to złapaliście nas, za to, że pokazaliśmy, co tu się dzieje.
Pani tam przekaże prezydentowi podziękowania.
To są takie kurwy, że, że dadzą się sprzedawać za parę złotych w Polsce. Znaczy, to jeżdżą, co jeżdżą właśnie i przeszkadzają ludzie.
no,
Wie pan, co to jest kot? Komitet Obrony Dziewictwa.
Tak?
Założyły go prostytutki.
Marionetka! Marionetka!
Mario!
Sikorski tobie kurwa przewidział, was dorżną.
O, to pan z dzieckiem, pan z dzieckiem.
Gdzie pan dziecko? Gdzie dziecko?
Dorżną was! Dorżną was! Żeby się nie dorżną!
Proszę księdza, co pan tu robi?
Ten pan naruszył moją nietykalność. Proszę go Proszę się.
Spierdalaj, bądź kurwa!
Ten pan naruszył moją nietykalność.